Ten anestezjolog jest zawsze niezbędny.
Mamy dzisiaj cykliczne spotkania w ramach prezentacji oddziału położniczego w Szpitalu Miejskim w Chorzowie. Przychodzą przyszłe mamy, najczęściej są to już panie w ciąży, żeby zapoznać się z oddziałem, ze specyfiką procedur tutaj realizowanych, oswoić stres związany z porodem.
Bardzo interesowało mnie to, jak przebiega cały poród w szpitalu. To jest mój pierwszy poród, dlatego chciałam się jakoś przygotować, zobaczyć, jak to wygląda w tym szpitalu, jak tutaj pracownicy podchodzą do rodzących, w ogóle do ciężarnych. No i po prostu przygotować się do tego pięknego czasu, jaki jest poród.
Sam akt porodu jest stresem dla rodziców, przede wszystkim dla mamy. I staramy się ten stres oswoić, pokazać przyjazne otoczenie, serdeczny, wykwalifikowany personel, zapoznać z miejscem, żeby kiedy przyjdzie ten moment, że trzeba przyjść do porodu, żeby panie już wiedziały dokładnie, gdzie się udać, jak być przygotowane, co ze sobą zabrać i żeby ten stres był możliwie jak najmniejszy.
Bardzo empatyczni ludzie, pracownicy tutaj bardzo pomagają. Widać, że to jest taka rzetelna wiedza, taka prawdziwa, prosto z serca.